Wyspa Muzyki, Kasia Moś razem z nami, dzień dobry. Um, emocje, pośpiech, próby, przygotowania do tego wszystkiego.
Gorąco, <laughs> tak, brak oddechu, tak, tak, tak.
No, festiwalowe życie, jednym słowem można powiedzieć.
Dokładnie.
A kiedy otwieramy taką wielką szkatułkę z napisem Zbyszek Wodecki, to w twojej głowie jakie wątki się pojawiają?
Szkatuły to mi się kojarzy panny, panny mojego dziadka, tak? <laughs> Które dzisiaj będziemy, będziemy też śpiewać. Ze Zbyszkiem Wodeckim, Wodeckim przede wszystkim e, właśnie niesamowity, niesamowity piękny głos, piękna barwa. E, to, że z każdych stron w zasadzie słyszałam zawsze, że pan Zbyszek Wodecki był jednym z sympatyczniejszych muzyków, sympatyczniejszych wokalistów, taki bardzo e, normalny, miły, ciepły człowiek. I to chyba zawsze jest dla mnie najbardziej wartościowe, że ktoś pomimo ogromnego sukcesu zostaje e, tak normalny, tak miły i tak, tak sympatyczny. I to jest zawsze, to jest, to świadczy o wielkości człowieka po prostu.
W świecie muzyki jest miejsce na przyjaźnie? W branży?
W świecie muzyki oczywiście, że jest. Tak, tak, tak jest. Ja sama jestem doskonałym przykładem mojej relacji z moją właśnie przyjaciółką, która również jest muzykiem, również śpiewa w jednym z zespołów i, i rzeczywiście przyjaźnimy się już od pięciu czy sześciu lat, od kiedy się poznałyśmy w zasadzie i, i żyjemy ze sobą jak rodzina, więc, więc myślę, że to jest, że jest to możliwe. Tak, trzeba mieć po prostu dystans do tego i wiedzieć, że każdy ma na rynku miejsce dla siebie, trzeba robić swoje, trzeba się realizować, spełniać, pracować i tak naprawdę każdy odnajdzie swoją jakąś niszę. Myślę, że zazdrość to jest bardzo... E, oczywiście czasem zdarza się, może nie zazdrość, ale takie, że też bym tak chciała, też bym tak chciała. To są takie emocje.
Można się inspirować na przykład.
Tak, można się inspirować, oczywiście, no jak najbardziej.
E, Tutaj rozszerzamy nasze muzyczne perspektywy. E, Przy twoim nazwisku e, gość specjalny, można powiedzieć.
Daryl Stroud. W zasadzie to chyba ja jestem gościem u Daryla, <laughs> właśnie nie wiem, jak to jest. Teraz tak, ale Daryla rzeczywiście, kiedy Kasia Wodecka zadzwoniła do mnie i, i z takim pomysłem, to bardzo się ucieszyłam, ponieważ od razu przesłała mi um, wersję um, Daryla Odjechałaś utworu Zbyszka, pana Zbyszka Wodeckiego i, i strasznie mi się to spodobało i, i rzeczywiście już mamy nawet jakieś plany a propos, a propos tworzenia utworów e, e, również po, po, po koncercie. Daryl wysłał mi swoje, swoje kompozycje i też bardzo mi się spodobały w takim soulowym stylu. Ja taką muzykę bardzo kocham. Więc no niezwykle się cieszę też e, nowy zespół, bo ja nie gram ze swoim zespołem, tylko gram z zespołem Daryla. Jest tylko ze mną mój brat na scenie, który towarzyszy mi również na moich koncertach i dzisiaj jest tutaj też, więc bardzo się cieszę. No, pierwszy raz gram w Forum, e, to też, e, to też nowość. No i zobaczymy, jak, jak z tą pogodą będzie tak naprawdę, bo na próbie rzeczywiście dała w kość nam trochę <laughs> temperatura.
Temperatura cały czas rośnie. Jestem przekonana, że tak będzie aż do końca naszego festiwalu. Powiedziałaś, że ta piosenka Odjechałaś miała w sobie coś niezwykłego, coś, co przyciągało uwagę.
Tak, coś, co ja bardzo...
Czym ta aranżacja różniła się od tych, które znasz?
E, Ta aranżacja właśnie była taka bardzo, bardzo soulowa. I jeszcze głos Daryla, który jest no, taki w, tak, w moim, w moim bardzo guście, guście muzycznym i, no i bardzo się cieszę.
O, przeszywający.
I też gramy Rzuć, Rzuć to wszystko, co złe. Też troszeczkę zwolniliśmy, nawet bardzo zwolniliśmy ten utwór. I Panny mojego dziadka. I zrobiliśmy to trochę tak na, na, na bluesowo. Ja w ogóle kocham właśnie muzykę soulową, kocham muzykę bluesową. I tak naprawdę chyba gdybym, gdybym mogła, to nagrałabym płytę taką stricte, stricte bluesową, bo ja uwielbiam taką muzykę i uwielbiam to śpiewać. Dobrze się po prostu w tym, w tym czuję, w takim repertuarze.
Bluesowe serce, bluesman obok. E,
Ze Śląska blues to się jakoś <laughs> łączy.
niech świat w takim razie idzie za naszą uwagą. My rzucamy to wszystko, co złe. Z tym przesłaniem dziś zostajemy i do zobaczenia na scenie.
Dokładnie. Dziękuję bardzo. <laughs> Dzięki serdecznie.